Dzień dobry, kochani. Dzisiaj coś dla kociarzy. Pokażę Wam, jak wykonać taką prostą podkładeczkę pod kubek w kształcie głowy kota. Do wykonania naszej podkładki potrzebujemy włóczkę. I ja mam włóczkę Yarnart Jeans, tylko że robię na podwójnej nitce. Ale robię z jednego motka. Ja Wam pokażę, jak właśnie z jednego motka mieć dwie niteczki. Do tego szydełko i tutaj mam szydełko 4 mm, nie wiem, czy widać. 4 mm. Oprócz tego potrzebujemy jeszcze tylko igłę oraz nożyczki. I to jest wszystko, co jest nam potrzebne. Zanim zaczniemy, jak zwykle zachęcam do łapki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka. A jak macie ochotę wesprzeć mój kanał, to w opisie jest link do Buy Coffee i tam można postawić mi taką wirtualną kawkę. Wiemy, kochani, co i czym robimy, także zaczynamy. I tak, kochani, jeżeli chcemy mieć dwie nitki, no to jedną klasycznie mamy tutaj na początku motka, a drugą niteczkę to się wgrzebujemy tu do środka i lokalizujemy pojedynczą nitkę. Tak, następnie sobie łączymy te dwie niteczki i na nich pracujemy. Włóczka się będzie wyciągała automatycznie. Także wiemy, jak z jednego motka wyciągnąć dwie niteczki. Możemy zaczynać naszą pracę. No więc tak, robimy magiczne kółko. I tak, kochani, jak jeszcze nie wiecie, jak zrobić magiczne kółeczko, odsyłam Was do tego tutaj filmiku. W opisie też postaram się Wam wkleić link. Tam pokazuję krok po kroku, jak wykonać magiczne kółeczko. Jak już je będziemy mieli gotowe, robimy 3 oczka łańcuszka i to jest nasz pierwszy słupek. A słupków w sumie musimy mieć na naszym kółku 16. Więc mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15, oj, i 16. Teraz sobie zaciskamy nasze magiczne kółeczko, ciągnąc za tą krótką nitkę i robimy oczko ścisłe w górnym oczku tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka. Liczymy raz, dwa, trzy i tu w trzecim, tym górnym oczku robimy oczko ścisłe. I pierwsze okrążenie mamy gotowe. Kolejne okrążenie zaczynamy od trzech oczek łańcuszka. I to jest nasz pierwszy słupek. Następnie wbijamy się nad tym samym tutaj słupkiem z oczek łańcuszka. Tu się wbijamy i robimy słupek. I teraz dookoła, do końca okrążenia robimy nad każdym słupkiem dwa słupki. Robimy w sumie 16 razy 2 słupki w jednym. Tu już mamy drugie powtórzenie. Wbijamy się pod dwie tutaj niteczki. Trzecie powtórzenie. Czwarte, piąte, ósme powtórzenie i już pół okrążenia za nami. Dziesiąte, dwunaste, czternaste, i 16. Mamy 16 razy 2 słupki w jednym słupku. Teraz wbijamy się w górne oczko tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka i robimy oczko ścisłe. Mamy 32 słupki na okręgu. Teraz kolejne okrążenie. Zaczynamy od 3 oczek łańcuszka. Następnie nad kolejnym słupkiem robimy 2 słupki. Raz i 2. A to dlatego, że w tym okrążeniu zrobimy 16 powtórzeń, a każde powtórzenie to będzie półsłupek nad półsłupkiem, przepraszam, słupek nad słupkiem i 2 w jednym. W kolejnym słupku 2 słupki, słupek nad słupkiem i 2 w jednym. Wzór, widzicie, jest dosyć prosty, w sumie bardzo prosty. Jak tylko wiemy, jak zrobić słupki. Oj. I w uchu będziemy mieli słupek podwójnie nawinięty. To myślę, że każdy jest w stanie sobie poradzić z tą podkładką. Już powolutku dochodzimy do końca okrążenia. Tak jak patrzę na licznik, to obecnie robimy to 7 minut. Także wzór jest naprawdę szybki.
Po wykonaniu całego okrążenia powinniśmy mieć 48 słupków na okręgu. Ale tak naprawdę jak się gdzieś, że tak powiem, brzydko machniemy i gdzieś nam zaginie jakiś słupek, to się nic, totalnie nic nie dzieje. Także tutaj się akurat nie musicie martwić. I jest, udało się. Teraz wbijamy się tutaj w górne oczko pierwszego słupka z oczek łańcuszka i robimy oczko ścisłe. I tak się prezentuje podstawa tutaj naszej podkładki. Teraz wykonamy kocie uszy i to będzie koniec dzisiejszego wzoru. I tak, aby wykonać ucho, robimy sobie oczko łańcuszka i nad tym samym tutaj, na tym samym słupku robimy półsłupek. Następnie omijamy sobie dwa słupki i w trzecim robimy trzy słupki. 2, 3. Słupek podwójnie nawinięty, a żeby taki słupek wykonać, już Wam mówię dokładnie, co musimy zrobić. Tylko mi się tutaj zaplątała inna nitka. I tak, żeby taki słupek podwójnie nawinięty wykonać, robimy dwa razy narzut na szydełko, dwa razy zawijamy tu włóczkę, wbijamy się w to samo miejsce, przeciągamy nitkę i teraz tak, przeciągamy włóczkę przez dwie pętelki, przez dwie pętelki i przez dwie pętelki. Teraz dwa oczka łańcuszka, znowu robimy dwa razy narzut, wbijamy się w to samo miejsce, przeciągamy włóczkę teraz przez dwie pętelki, przez dwie pętelki i przez dwie pętelki. Następnie robimy w tym samym miejscu jeszcze trzy słupki.
Raz, dwa i trzy. Omijamy sobie dwa, oj przepraszam. Omijamy sobie dwa słupki. Tutaj raz i dwa. I w tym trzecim wykonujemy półsłupek. Następnie w czterech kolejnych słupkach robimy po jednym oczku ścisłym. Czyli oczko <laughs> ścisłe nad słupkiem, oczko ścisłe nad słupkiem, trzecie i czwarte. Teraz robimy pół słupek tutaj w kolejnym słupku. Omijamy dwa słupki i w trzecim robimy trzy słupki, słupek podwójnie nawinięty, dwa oczka łańcuszka, słupek podwójnie nawinięty i trzy słupki. 1, 2 i 3. Teraz omijamy sobie dwa słupki i tutaj w trzecim robimy półsłupek. W kolejnym słupku oczko ścisłe i oczko łańcuszka dla zabezpieczenia. Teraz sobie ucinamy te nitki, wyciągamy je i na sam koniec pozostało nam tylko wszycie tych nitek w naszą pracę. Wszywamy jak umiemy. Ważne, żeby ta niteczka nam się nie wypruła. I tak jedną mamy schowaną i została tylko jedna.
Ja sobie ją wszywam tutaj po prostu w słupki. Powiem Wam, że robiłam próby i wyszywałam na tych podkładkach wąsiki, nosek, ale szczerze nie bardzo mi to przypadło do gustu, więc stwierdziłam, że pokażę Wam, jak zrobić takie czyste podkładeczki. Ucinamy nitkę i wzór, <clears throat> przepraszam, i wzór mamy gotowy. Mam nadzieję, że dzisiejszy tutorial Wam się podobał. Jeżeli tak było, będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę pod tym filmem. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Trzymajcie się cieplutko. Wszystkiego dobrego i powodzenia.